Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Good Pizza Great Pizza. Lecimy sobie z dniem 36 rozdziału drugiego. Koniec oczekiwania. Festiwal pszenicy przynosi pełnoziarnistą dobroć dla tych z tolerancją glutenu. Dziś w ceglanym ogniu cebula od świeżego oddechu do łez. Potrawy z cebuli, którą kochamy. Z innych źródeł eksperci pracują nad rozpracowaniem tajników sosu zapisanych w starożytnych zwojach. To wszystko na dzisiaj. Good Pizza, Great Pizza. Bardzo pierwszy raz cieszę się, że nie ma reklam. Oho, oho, ja już wiem, kto to jest. Czekajcie. Ja sobie to odpalę. Ja wiem, kto to jest. Czekajcie. Moje filmy. Ja już wiem, kim jest ta koza. Drodzy Państwo, przecież to jest kolejny steward. Nie steward, tylko steward. A tu, czekaj. Ajajaj, poklikało mi się wszystko. Halo, ja chcę. Nieuroczy kotek, mi się odcineczek włączył. Swoją drogą zapraszam, zapraszam na poprzednie odcinki z Good Pizza, Great Pizza. Wszystkie są niesamowicie ciekawe moim zdaniem. No wiadomo, że ja zawsze, ja się nie mylę, prawda? Ja mam najlepsze opinie. Ojejku, jaki chwytliwy tytuł. Wardęga wyciąga brudy na fagatę. Wszędzie to teraz widać. Znaczy w momencie, w którym ja nagrywam, czyli koniec grudnia. Co się okaże, to nie wiadomo. Dobra, już sobie szukam mojego stewarda aka kozy. Tylko zanim go znajdę, no bo koza nic nie powie, nie? No, by. I on chce tak. Koza chce pełnoziarnistą, z sosem, z serem i tyle. Okej. Okej. Nie ma tego złego, co by mi nie... Nie ma tego złego, co by mi na dobre nie wyszło? Takie jest przysłowie. Oczywiście pamiętajcie, link do filmu jest w opisie. Poradnika, przepraszam. Zawsze. Kozy ograniczają spożycie pszenicy. Wow, jakie mądre. Dobra, czekajcie. Otwarte 36 dni temu, a weźcie mi nawet tego nie pokazujcie. Osiągnięcia, zdobądź, zadania, zdobądź. Kolejne zadanie, że ukończyłam wszystkie dzisiaj, no cudownie. Hej, jeszcze raz dziękuję za pizzę, którą nam zrobiłeś. Zdecydowaliśmy, że nie zniszczymy naszej relacji przez sos, który lubimy najbardziej. Świetnie. Nauczyłem się, że aby dojść do porozumienia, musisz chcieć wysłuchać obie strony. A sos pesto jest całkiem smaczny z moimi ulubionymi dodatkami. Dobrze to słyszeć. Przynieśliśmy ci prezent z wyrazami wdzięczności. Mamy nadzieję, że ci się spodoba. Dzięki! Pieniążki. W sensie, nie, że jestem pazerna, tylko cały czas z tyłu mam tego renifera za 2,5 kafla. Jedną pizzę z anchois, okej. Nie, czekajcie, ona będzie chciała takie ciasto. Tylko to muszę wyrzucić. I anchois. Pięknie. Mamy 30 do zdobycia. Raczej nie zdobędziemy dzisiaj, ale ja bym się tak sprężyła.
Może coś dobrego z tego wyjdzie? Nie wiem, nie wiem. Wiem, że nie mam siły już. Skąd te sosy pomidorowe? Nie powiedziałeś, że nie chcesz. Wypierniczaj. Proszę, proszę, wskazówka, co chcesz? Ser, pepperoni, kiełbaski, ciasto pełnoziarniste. Ser, sos. Pepperoni, kiełbaski, bekon, andora, czyli całe mięsne. Super. Raz, dwa, trzy, cztery. Ja sobie już idę po bekon. Super. Bierzemy teraz szyneczkę. Anchois. I to jest tak, to jest ten moment, kiedy ja powinnam w tej chwili móc wyjść sobie do menu i w sensie nie do menu, tylko do tamtego tego i odebrać kolejne zamówienie. Tak to powinno funkcjonować. Albo mieć tylko jakiegoś pracownika, który odbiera mi zamówienia. Och, ta pizza dała mi siłę aligatora. Cudownie. Boczek i bazylia na pizzy, no i ciasto pełnoziarniste. Proszę, proszę, wskazówka, ser, bekon, sos. Dobrze. Ser, sos, bekon i bazylia. Dobrze. I tak chyba będę musiała robić, bo nie chcę mieć wpadek, wtopek żadnych ani nic. Raz tylko? Tak, raz. Dobrze. A póki trzymamy się powyżej 50%, wydaje mi się, że jest git. To może być sezon dawania, ale nie ma mowy, że podzielę się tą pyszną pizzą. <laughs> Super. O nie, co mi się włączyło? Ile jeszcze tych głupich serduszek potrzebujesz? O matko. Jestem z pełnoziarnistej diecie. Proszę wskazówki, okej. Sos, ser, ciasto pełnoziarniste. Super. Sos, ser. Ja sobie wystawię jedno pełnoziarniste i lecimy. Albo dwa. Nie robi mi to żadnej różnicy w sumie. Czy będzie dwa, czy jedno. Smacznego. Właśnie tego potrzebuję. Ostatnio jest zimno, a ta pizza mnie rozgrzeje. Cudownie. Ile mi tu jeszcze brakuje? Jeszcze dwie pizze. Super. Proszę, proszę, okej, co chcesz? Jedna pizza z bekonem. Okej. Oby to było to. A kim on w ogóle jest, ten stworek? Pan? Nie wiem. Kojarzę go, ale nie wiem skąd. Nie mówcie mi, że to jest Mikołaj, w życiu w to nie uwierzę. Jesteś najlepszy, kolego. I know. Kolego? Skąd mi się to kolego kojarzy? Tylko nie wiem skąd. Cześć, króliczku. Połowa z szynką, proszę, wskazówka, okej. Ser, szynka i sos. Połowa ser, sos. Dobra. Czyli ser, sos i na połowie mamy być szynka tylko. Dobra. Na połowie tylko szynka. Ajajaj, czekajcie. Super. Czekajcie sekundkę, dosłownie sekundkę. Wracamy. Smacznego. Mam nadzieję, że ta pizza nigdy się nie skończy. Ja też.
Co chcesz? Ser, pieczarki, sos. Ser, sos i pieczarki. I do pieca. Zwykle czy dobrze wypieczona? Dobra. Tusiaczek. Ja wiem, że zrobiłam ci tam miejsce, ale nie kombinuj. Ułożyłam jej tak, żeby mogła sobie wskakiwać na pudło, a ona jeszcze szuka, jeszcze kombinuje, gdzie tam chce iść. Masakra z tymi zwierzętami. Dziękuję za tę doskonałą pizzę. Proszę cię bardzo. Foka, żryj to. Albert odwiedzi cię wkrótce ze świątecznym prezentem. Ojej. Czyli Albert mi przyniesie. To teraz w kogo lecimy? W reniferka chyba, nie? Śmieszne to jest. Ciasto pełnoziarniste i ser, jeśli możesz, okej. Okej, okej. Nie musisz mi mówić dwa razy. Co mi się tam ciekawego wylosowało? Uuu. Ciekawe. A jest coś jeszcze więcej? Czekajcie. Pieczęć zgody. Może jest jeszcze coś trzy, nie wiem, nie wiem. Pożyjemy, zobaczymy. No, już niedużo nam zostało. Ta pizza to moje życie, wiem. Proszę, wskazuję. Ciągle zapominam, że pizza z pieczarkami pepperoni, okej. Okej. Tusia, proszę cię zostawić. Zostaw, co tam ruszasz w tej chwili. Tyś? Nie gryź. No cio? Się patrzysz na mnie, mam ci w czymś pomóc znowu? Ej, zostaw folię. Patrzy się na mnie, nie wiem, o co jej chodzi. No co chcesz? Smacznego. Ja lepiej zobaczę, co u królika, bo zanim to się źle skończy. Mam nadzieję, że będzie git. Teraz lecimy w renifera może. Pożyjemy, zobaczymy. Ciasto pełnoziarniste i cebula z bazylią, okej? Lepiej, aby wszystko chciała, bo ja tutaj tego usuwać nie będę. Dobra, nieważne. Zastanawiam się, czy dam równą ilość bazylii. Kto by o to dbał teraz? Smacznego. Może trochę miłości, koleś. Pewnie sos jej nie pasował znowu. Proszę, co chcesz, wskazówka? Dobrze. Sosy. Pesto, ser, cebula, bazylia, okej. Pesto, ser.
Cebula. I bazylia, super. I... Dobrze, czyli nie chcesz do pieca. Na 2 razy. Cudownie. Jeszcze jedną osobę weźmiemy. No już napiwków nie będziemy mieć i muszę nagrać kolejny, no ale trudno. Smacznego. Nie mogło być lepiej. Dziękuję ci. Tuśka, proszę cię, nie kombinuj. Jestem tu dla sosu na pełnoziarnistym cieście. Proszę co? Nie, nie, nie mam czasu się analizować. Sosy pesto, ciasto. Dobrze. Idź sosie pesto. Smacznego. Proszę, gdybym miał 3 życzenia, życzyłbym sobie jeszcze 3 tych świetnych pizz. A proszę cię bardzo. Jeszcze zdążę kogoś? Foczka, jestem zaszczycony, mogąc przyjąć te piękne serca, przyjacielu. Jak cudownie. Chciałem ci zaśpiewać kolędę w ramach podziękowania, ale wiem, że pokochasz też ten prezent. Dzięki. Ojej. A co to jest? Plakat jakiś? Zobaczymy zaraz. Ojej, nie mam reklam, szkoda. Ananas do odblokowania niestety. Piec na razie nie. Dekoracje. I teraz z dekoracji. Obszar ściany. To jest to? Dobrze kojarzę? Nie. Inne? Są dymki. Nie wiem, o co chodzi. Ej, ładne te pudełka inne. Kupujemy sobie inne pudełko? <laughs> Pudełko wiemiowe. Takie ładne. Ja jestem zacofana, że ja tego w ogóle nie ogarniam. Nie, bo ja zbieram na jelonka. Koniec. Koniec, koniec, koniec. Złoty piekarnik. Naprawdę? I to nie jest... Nieważne. Ja się zaraz właśnie... No właśnie. Właśnie się właśnie. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. Lecimy do kolejnego... No, co? Ja lecę z kolejnym. Zapraszam Was jutro na następny. Cześć. Pa!